Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie. I rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. Natychmiast, po prostu bez rozeznania, bez słuchania swoich doradców. Pragnę ci coś dać i ci coś daję. Tylko nawet nie mówię ci co, wybierz sama. A ona przedtem już podmówiona przez swą matkę powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król. Lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu, przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. I tutaj zatrzymajmy się, postawmy kropkę. Herod i Herodiada. Para. Partnerstwo, konkubinat. Ludzie, którzy niszczą małżeństwo, niszczą instytucję małżeństwa. Małżeństwo jest święte. Małżeństwo jest dane od Boga. Bóg chciał małżeństwa. Ludzie nie wymyślili małżeństwa. Małżeństwo to jest przymierze. Bóg wchodzi w przymierze z człowiekiem i na takiej samej zasadzie daje przymierze między ludźmi, między kobietą a mężczyzną, między mężczyzną a kobietą. Nie inaczej. Jedna kobieta, jeden mężczyzna, jeden mężczyzna, jedna kobieta. I to przymierze jest trwałe, przez Boga pobłogosławione i nie możesz się rozwieść. Nie możesz zniszczyć tego, co Bóg pobłogosławił, co Bóg złączył. Nie możesz rozdzielać tego. Nie rób tego, bo stracisz błogosławieństwo. Wprowadzisz w siebie takiego robaka, który cię będzie żarł.
Sumienie będzie cię boleć, będziesz miał niepokój serca i to od wewnątrz będzie cię żarło. Jeśli się nie nawrócisz, no to całą wieczność cię to będzie żarło. I cię to nie zeżre, będzie cię to żarło i sprawiało ci niewypowiedziany ból. Ale wtedy już po tamtej stronie nie będziesz mógł sobie pomóc. Ale tutaj Herod i Herodiada żyją w przepychu, żyją w przyjemności. Herodiada zostawiła swojego męża Filipa no dla tej przyjemności, dla władzy, bo to Herod ma większą władzę niż ten jej mąż. I zobaczcie, oni nie chcą usłuchać człowieka, który jest prorokiem, który jest największym z proroków, największym człowiekiem, który jest urodzony z niewiasty, bo Pan Jezus tak powiedział. No Pan Jezus jest oczywiście większy, ale Jan Chrzciciel jest właśnie no zaraz po Panu Jezusie, można powiedzieć, jako prorok. I ten prorok nie czyni żadnego cudu, żadnego znaku. On nie jest cudotwórcą. On jedyne, co miał do powiedzenia dla każdego człowieka, bez względu na to, kim był, to człowieku nawróć się, wyprostuj drogę dla Pana. My takich ludzi nie lubimy, bo taki człowiek jest taki szorstki, jak papier ścierny. No i tym papierem ściernym nas po prostu tak ściera, aż do kości. I to boli, żeby zniszczyć tego robaka, który jest w nas. To zło. No i Jana Chrzciciela nikt nie chce słuchać. Herod, Herodiada nie chcą słuchać Jana Chrzciciela, bo są niszczycielami instytucji małżeństwa. I spójrzmy na takich ludzi dzisiaj. Mnóstwo jest takich Herodów i Herodiad. Ci ludzie, którzy niszczą instytucję małżeństwa, którzy komuś kiedyś obiecali, ale nie wytrwali w tej przysiędze, będą bardzo dbać o bogactwo, będą szukać bogactwa. W to wejdą. W zaspokajanie swoich potrzeb fizycznych. Może być nawet tak, że będą obrzydliwie bogaci. A jeśli nie fizycznie, to w marzeniach. Będą szukać tego, co jest bogate, co jest cudowne. I będą chcieli takich ludzi obok siebie. Zobaczcie, że nawet Herod zaczął się zastanawiać nad Jezusem, no bo co Jezus czynił? Cuda, znaki, moce cudotwórcze miał w sobie. To go kręci.
Oczywiście, gdyby spotkał Jezusa, no to wzgardziłby nim. Tak się zresztą stało. Bo Jezus nic mu nie da, nie da mu żadnego znaku, żadnego cudu. Bo już dostał to, co miał dostać. Miał Jana Chrzciciela. Miał kogoś, który mówi mu: nawróć się, zdejmij te swoje piękne szaty, swoją koronę, sprzedaj te wszystkie swoje bogactwa i nałóż wór pokutny, bo zniszczyłeś coś, co jest bardzo ważne dla Boga. Zniszczyłeś małżeństwo. I niszczysz to małżeństwo. Nie niszcz małżeństwa, bo się nie ostaniesz przed Bogiem, który jest sędzią sprawiedliwym. I doświadczysz tego miecza. Ale Herod nie chce słuchać z Herodiadą. I dzisiejsi Herodowie i Herodiady też nie chcą słuchać. Oni będą słuchać tych cudownych charyzmatyków, którzy będą mówić o uzdrowieniach, o różnych jakichś znakach, ale nie będą głosić nawrócenia. Nie powiedzą Herodowi nawróć się, bo stracą wtedy finansowanie. No bo Herod ma kasę. Herod będzie dbał o swoich proroków, pseudoproroków, żeby jakoś tego robaka, który jest w nim, jakoś tak zapijali, żeby on zapomniał o tym, co go tam gryzie w środku. Taka gangrena tam w środku, ta duchowa, która niszczy. Dlatego Herod jest taki okrutny i Herodiada też. Zobaczcie, kobieta powinna być piękna, łagodna. A ona jest taka okrutna, taka straszna i Herod wpadł w pułapkę Herodiady. Zasmucił się z tego powodu, że ta córka Herodiady, podmówiona przed nią, zażądała właśnie głowy Jana Chrzciciela. A musiał to zrobić. Musiał dotrzymać ślubu, który dał. A ślubu przed Bogiem nie mógł wypełnić, bo jest martwy, bo tęskni za tym, co jest po prostu przyjemnością. A Bóg żąda od nas, żebyśmy się wyrzekli przyjemności, jeśli ta przyjemność prowadzi do grzechu. On sam chce dać nam przyjemność.
Najpierw pokuta, cierpienie, wór pokutny, lamentacje nad swoim grzechem, a potem Bóg ci pobłogosławi. Ci, którzy niszczą małżeństwo swoje, nie tylko niszczą swoje małżeństwo, ale niszczą także wszystkie małżeństwa i będą robić wszystko, żeby te inne małżeństwa były zniszczone. Będą głosić rozwody, będą głosić antykoncepcję, partnerstwo, wolność. Będą wymyślać sobie jakieś małżeństwa rzymskie, czyli bez zobowiązań, bez papierka. Będą niszczyć małżeństwa i sami zostaną zniszczeni. Trzeba uważać, bo to jest dla Boga ważne, naprawdę. I z takiego myślenia antymałżeńskiego ciężko się nawraca. Długo się człowiek nawraca. No bo to naprawdę, to takie antymałżeńskie myślenie, życie takie rozwodników niszczy wszystko. Dzieci później nie mogą stać się wiernymi w małych rzeczach nawet. Nie potrafią wytrwać w przysiędze, nie potrafią się uczyć często. To wszystko spada na pokolenia następne. Wiecie, to przekleństwo, które jest głoszone w Starym Testamencie, że jeśli odejdziesz od Boga, to bierzesz na siebie przekleństwo, ale także na swoje dzieci, na pokolenia 4 po tobie, to cały czas trwa. A jeśli będziesz wiernym Bogu, no to przyjmiesz błogosławieństwo do tysiącznego pokolenia. To wszystko trwa. To jest niezmienne. Jezus tego nie zmienił. To trwa. My widzimy, co się dzieje w Polsce. Co trzecie małżeństwo jest kończone rozwodem. No i ludzie się nie rodzą. Teraz jest moda na miłość do zwierząt. Ci, którzy niszczą rodziny, niszczą małżeństwo, nie chcą się mnożyć, nie chcą mieć dzieci. Jedno, dwoje wystarczy. Tacy ludzie się nie ostoją. Tacy ludzie nie będą szli za Bogiem. Oni będą szli za swoim bóstwem, swoją wizją Boga. Ich to, co Bóg daje, nie będzie interesować. Zobaczcie, że Bóg w pierwszym czytaniu z dnia Ja wiem, że to może być trudny odcinek dla wielu. Bóg daje taki szczególny czas, taki rok jubileuszowy. 50 lat po tym, co Bóg daje, przychodzi rok jubileuszowy. Wszystkie długi zostają spłacone. Człowiek, który popadł w niewolę, musi odzyskać wolność. Tak długo czasu trzeba czekać. 49 lat, a w 50 roku jesteś wolny. A człowiek, który ma w sobie tego robala, który go tak żre, chciałby natychmiast się tego robala pozbyć. Tego, co go zniewala, co go niszczy, co odbiera mu radość życia. Natychmiast. Ale to nie jest tak natychmiast. Musisz teraz wziąć na siebie te konsekwencje swoich grzechów. Rozwiodłeś się. No i teraz ciężko jest wrócić do tej kobiety, z którą się rozwiodłeś, bo może ona się już z kimś związała. I musisz teraz trwać w samotności, w czystości. I jak niewolnik. Izraelita, który zaciągnął na siebie jakieś długi, których nie mógł spłacić, był sprzedawany w niewolę i musiał być niewolnikiem przez te 50 lat. To co ja teraz mam tak długo czekać, bo mnie kobieta zostawiła? Albo zostawiłem kobietę i wszedłem w jakiś tam związek, zerwałem tamten związek i nie mogę do tamtej wrócić, bo tamta mnie nie chce, bo ona mi nie chce przebaczyć, bo sobie może też ułożyła jakieś życie z kimś innym. I teraz ja mam sam żyć? Tak, masz sam żyć. Nie, ja nie chcę. To ja chcę jakiegoś charyzmatyka posłuchać. Jakiegoś cudotwórcy, który załatwi to tak, jak się załatwia problem z głową, nie? Z bólem głowy. Wystarczy tabletka i już nie ma bólu głowy. A nie chcę słuchać Jana Chrzciciela. Jana Chrzciciela nie chcę. Trzeba go zamknąć. Trzeba go wyrzucić z mojego życia, bo on mi niszczy moje życie, moje szczęście, które ja sobie tutaj z Herodiadą albo z Herodem sobie układam, nie? Muszę go zamknąć. A najlepiej to się go pozbyć. Odciąć mu głowę, jak wężowi, nie? No, co jest najniebezpieczniejszą częścią ciała węża? No głowa, bo tam jest jad. Więc odcinasz głowę i wyrzucasz. Jan Chrzciciel nie jest wężem. Jan Chrzciciel jest tym lekiem.
Jest tym człowiekiem, który prowadzi cię do Jezusa, który prostuje drogę, którą ty skrzywiłeś człowieku. I on cię uczy, wyprostuj drogę dla Pana. Wtedy Pan przyjdzie i ci da przyjemność. Ale to będzie trwało. Nie, nie chcę tak, nie? No to odcinasz Janowi Chrzcicielowi głowę, jak wężowi, bo traktujesz go jak węża. I zmieniasz religię, zmieniasz kościół, albo wybierasz to, co jest najlepsze z różnych religii, co ci pasuje. Taki podróżnik. Nie chcesz mieszkać w jednym miejscu, tylko zwiedzasz wszystkie kraje, bo możesz. Ale musisz mieć pieniądze, żeby cię było na to stać, więc zarabiasz, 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 a robak w tobie zostaje. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jeszcze na koniec jedno zdanie z psalmu. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Nie odwrotnie. Niech Bóg nam błogosławi. Niech Bóg nam daje cuda. Musi być to pierwsze. Niech Bóg się zmiłuje nad nami. Niech nam przebaczy i nam błogosławi. Musi być przebaczenie, musi być pokuta, musi być zadośćuczynienie, musi być żal za grzechy. Musi być poprawa, musi być szczera spowiedź, a nie ciągłe bale, imprezy, szukanie tej adrenaliny i tak dalej. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.